Witajcie kochani. Dzisiaj też przyjechałem na tak zwany Zalew Rogoźnik trzy, co jest trochę nie, nie bardzo pasuje co do mm, teorii zalewu. No bo to na zalew nie wygląda. Ja tutaj pamiętam z dzieciństwa, że ten zalew był tu pod, pod tym całym mostem. To tu wszystko było zalane. W tej chwili zostało tam tylko tyle. Zaraz zobacz, zobaczycie. Tu to leci tylko tędy. A to tu wszystko pod tym mostem. To wszystko tu było zalane. Tutaj było kamieniste dno. Teraz zostało tylko tyle. Też oczywiście siatka na brzegu, jak widzicie. I tak przy okazji to też jest Jaworznik. On płynie tam. I tam jest, co z ostatniego filmiku, co widzieliście, ten, te ruiny mostu, e, młyn, młynu, przepraszam, u Walerów. Także zobaczę, może, może tutaj na jakieś gadżety wędkarskie wpadnę. Bo tutaj nie wiem, czy to są patyki, czy to są pręty. W sumie to zaraz chyba patyk. No. Także zobaczę, może wskoczę w wodery i trochę tutaj poszukam. Tu się ludzie raczej nie kąpią. Bardziej może wędkarze będą grasować. Tam widzę ławeczkę. Tutaj z tego co pamiętam za dziecka, jak my tu przyjeżdżaliśmy, to chyba tam było gospodarstwo i ten pan twierdził, że to jest jego teren prywatny i nie wolno się tutaj kąpać. No także takie rzeczy.
Najpierw sobie zrobimy spacerek. Czy tutaj coś pod mostem nie leży? Niestety z F dwieście, bo mój F czterysta doznał wczoraj kontuzji i będę go musiał reanimować. Złamała mi się magnetyczka i śruba została w środku, w magnesie. Także będę kombinował, co z tym zrobić. Oprócz kamieni nic nie było. Także idę po linę, porzucam trochę. Także kochani, jestem już nad wodą. Magnes na magnetyczce. Pierwszy rzut. Zobaczymy, może jakiś gadżet wędkarski wpadnie. Założę sobie rękawice i będziemy ciągnąć. A co do magnetyczki, bo ja tam nagrywałem filmy z magnetyczki, jak zrobić magnetyczkę. No to taka moja rada na przyszłość, bo się człowiek uczy na błędach. Dobrze jest, żeby ta śruba jednak była z nierdzewki lub z mosiądzu i wtedy ją dopiero do magnetyczki przyspawać, bo to jednak tam rdzewieje i później jest bardzo ciężko odkręcić. Ja kilka razy odkręcałem z magnetyczki i się udawało. No a tym razem się nie udało, się urwała śruba. Także warto się nad tym zastanowić. Nie wiem, czy takie śruby w ogóle są. Czysto po pierwszym rzucie. Rzucamy dalej, żeby to jednak nie pozbyć się tego. Także porzucałem godzinę. Gadżetów nie było. Jadę gdzie indziej. Do następnego, kochani.